Ale to jest kolejny hełm na głowę, więc nic poważnego. Dalej nie mamy broni. No nic, ja widzę ten łańcuch, więc przetniemy sobie ten łańcuch i przejdziemy dalej. Oż mordę. Ale się zląkłem. Ale mnie wystraszył, skubaniec. Fuck. Gdzie mam iść tu? Fuck. To się chyba podkopuje tutaj jeszcze. <laughs> Dobra. Moja teściowa twierdzi, że jest najlepsza.
Yeah, cell block B.
Okej.
Suppose B2 gotta be in here somewhere.
Ale miał farta, że akurat wszedł jeszcze w ten sektor, znaczy blok B. Aż niemożliwe. Nie podoba mi się, że tu jest taka wolna przestrzeń. Idziemy spróbować ich zabić tym pistoletem, czy tym
Glaubst du wirklich, dass das in Ordnung ist? Das ist eine spezielle Fabrik, von der dieser ganze Beton kommt.
dwóch naraz jest chyba, nie?
Ich habe das getestet, ich habe mir dessen Beton angeschaut. Der Schimmel, der kann sich da total schnell und tierisch weit verbreiten.
To jest trochę daleko.
Und du denkst, sie haben keine Schuld daran? Wirklich?
Czekajcie, to jest strzał? To jest strzał. Chociaż jakbym przycelował szybko w głowę, co?
Machen. Und schau sie dir doch an, die sind alle kerngesund. Oder hast du die mal husten gehört? Jetzt hör mir mal zu.
Dobra, spróbujemy to zrobić.
Sei doch nicht so blauäugig. Seit 10 Jahren schaue ich mir das schon an.
Udało nam się, ale to też nie wyglądało na jakieś zabójstwo doskonałe. Dobra, tutaj zobaczymy, co jest dalej.
Otwierają się z drugiej strony.
There, B2. Finally let the monsters out of the cage.
Dobra, mamy te drzwi.
Caged up again. Goddamn animals.
Ale mu przysmażyło twarz. Uwolnij więźniów. Dobra. Zrobiłem to.
God damn this goddamn thing!
Jest ten nasz kolega.
Here I was, getting ready for the eternal nap. And this Nazi-killing jammy bastard shows up out of nowhere. What have you been up to, Blazkowicz?
Shooting, stabbing, strangling Nazis. Ready to set things straight, Fergus.
Well then, let's square on out of here, kill every damn Nazi that gets in our way. Hey, careful with that door!
<laughs> O fuck. Idą. Gdzie tym stolikiem to za dużo nic nie zdziała. Czekajcie, jeszcze doładuję sobie <laughs> szybko.
Blazkowicz, can you get that hatch open? You may be a way out.
Okej. Okay. A nie.
Good. Now climb into the vent shaft.
Dobra, wejdź do szybu. Okej. Ile ich jest? Raz, dwa. O fuck. Z pięciu ich było chyba.
Sight for sore eyes.
No, mam broń. W końcu. A jeszcze się dopancerzę. Nałożę sobie parę hełmów. <laughs> Strzelba. Mam nadzieję, że to nie jest taka... No, 20 strzałów ma, nie 2. To co? Idziemy? Idziemy. Kurczę. Zabili ich. Ale chyba tak miało być.
You and me, Blazkowicz, we are getting the fuck out of here now.
Zaskocz strażników. Ale ja wezmę jeszcze ich broń, bo jednak wolę takie karabiny. <laughs> Nałożymy trzy hełmy, dobra.
Looks like a two-man lock. We have to hit these two buttons at the same time. On my mark, hit that button there. Ready? 3, 2, 1, mark!
To? To, dobra, dobra. Uuu.
Shite!
A, dobra, zrobiłem to. Ej, co jest?
There you go.
<laughs> Haha, ja i tak bym sobie dał radę. Ale tam jest chaos. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie, skąd mnie strzelają? 80 życia. Zdążyliśmy jeszcze sobie doładować. Okej, dobra, idziemy niżej, idziemy niżej.
You let that dog in here? You damn Nazi weaklings!
Co jest?
Well, you are...
Jest ten pies, ale tu nie wejdzie. A, się poraził prądem. Przestaw przełącznik, co? Podłoga jest pod napięciem. Przestawienie tego przełącznika powinno odciąć zasilanie. Okej.
Yeah, Blazko! There's a live power cable in the water puddle down below. Patch up, put the switch over there.
Mam przeskoczyć. Dobra, idziemy. A, tu. <laughs>
That did it! Run! Let's get out of here!
Kurde, ten pies się ogarnie zaraz, nie? Uuu. Jestem tu.
Jesus Christ!
<laughs>
No one's ever escaped this hellhole. What for bits and pieces? Bloody Panzerhunds. Cover me while I open this gate.
No chodź, chodź. O skubaniec, ja w niego strzelałem, a znaczy wycelowałem w niego, a on już... A on odskoczył na bok.
3 and 9! Beat them back, Blazko!
Widziałem go, widziałem go.
Useless Nazi dogs!
Tam jest. Dobra, mamy go. O fuck, o fuck. Akurat 4 naboje miałem. Nie wiem, czy to ten? Kto to strzela? Dobra, tam widzę jest. Ty, on jest jakiś... To on był jakiś pancerny. Co to za wymysł? A zobaczymy, może to będzie jakiś drugi. Bo jakieś fajne fanty miał. O. Mamy granaten.
Kurczę. Kraty? Czy on ma jakiś słaby punkt? O, skubany. Zepsuli mi murek.
I need you to cover me while I open this gate!
Dobra, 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 dobra. Chciałem zebrać jeszcze co nieco. Okej. No chodź.
Where the fuck you going?
No wystaw się. 28 naboi. O fuck. Ja muszę wziąć tą strzelbę. Tego też zaskoczymy. No jak ja mogę go nie trafić? O, mamy amunicję, mamy granaty, bierzemy wszystko. Dobra, co tu jeszcze jest? Coś jeszcze tu jest fajnego? Nie, zamknięte, okej. Tu się nie dostaniemy. Tu musimy iść. A gdzie on jest w ogóle, ten mój kumpel? Idzie.
Head up the staircase, Blazkowicz.
Cicho, sza! <laughs> Leżeć. Ty łajzo. Granat.
We're almost there, Blazkowicz! This might just be the whole
Patrz, jemu nic się nie stało. Dostał granatem obok, nic mu się nie stało. Dobra. Przeładuję sobie na spokojnie. Fajna jest ta strzelba. Psia karma. Ale cicho, co? Za cicho. Przejdziemy sobie na górę. Mamy fragment szyfru Enigmy. Przeładuję sobie jeszcze. Dobra. Tak. A, to mój. Wrócimy się. Dobra, tu był ten pies, także jesteśmy w domu.
Well, Blazko, we're almost out of here, so don't be dying or anything! I'll get us a car!
No te... Muszę ogarnąć to zmianę broni. Bo to jest porażka. Ej, coś tu jeszcze było? Nie, nic nie było.
Come on, Blazkowicz! I've got it started!
To ja mam jechać? Ja mam prowadzić?
Drive!
Aha.
Drive! Drive up the stairs!
Ło.
Fuck it! Drive right through the window!
Przez okno. Ło. Jest Ania nasza.
Crafty, loyal, tenacious.
To nie jest ten czołg.
Put it over, Blazkowicz!
A gdzie ta Ania jest? Co jest grane? Gdzie jest Ania?
I can't believe you made it out of there.
Wow.
Do any of you know how to hotwire a car?
Schyl się. <laughs>
Schießt! Kommt schon! Feuer!
Oh, good. Please tell me you know where to go.
Hold this. I've got eyes all over the city, tracking their every move. If this was nighttime, we'd have more options. A daytime entry to the Kreisau Resistance headquarters is no easy feat. Not that anyone's ever tried one before. The skies are empty for now. Lucky for us. Well, I'd rather die in the fresh air than in that damn prison. Right, you be on the lookout now. This is a two-parter. First, we need to hit that blind spot precisely dead on. You in position? Now! Go, go, go! Long as we stay in this here mist, no one will see us. Right, this is the second part. We're jumping. Don't hesitate, just do it. Soon as you hit the water, you're gonna hold your breath and swim after me. Whatever you do, stay under the water. You break the surface, we're all dead. There are Nazis fucking everywhere. Now don't think about it. Just jump!
Dobra.
Jump, damn it!
Skacz, dobra. <laughs> Ja się rozglądam, czy nie ma tutaj czegoś jeszcze. Czekaj. Ten pistolet, kurde.
Kept me locked up in that prison for the last 3 months. There's not supposed to be a grating in front of that hatch. The last time I was here, maybe I just fucking forgot. Senile idiot that I am. Anyway, this is your new home.
To jest zimno. Ej, to coś tam było fajnego. A, ładowarka. <laughs> Dobra, podładujemy sobie. Podładowane, możemy iść.
Hold me, I'm freezing.
Max! Oh, Mr. Max.
Put him down, Max. Gently.
At ease, Captain. This is Klaus. He's on our side. Used to be a Nazi, but not anymore.
How is this possible? We are in the very center of Berlin. You're hiding in the plain sight.
That's the last place they would look out.
Will they not hear us?
Best to keep your voice down then, yeah?
Fuck me. BJ Blazkowicz. I should have known only you would be dumb enough to do a daytime entry.
The lady.
Glad to have you back, Fergus.
Caroline, you're alive.
If you call shitting in a bag living, 3 pulverized vertebrae. You?
Head trauma, 4 inches of cast iron shrapnel right in the conch. Still in there.
Severed colon, septic shock, shattered pelvis.
Memory loss, flashbacks, 14 years in a loony bin.
Good to see you, Werner.
<laughs> Jak się przywitali. Licytowali się, kto ma bardziej przerąbane.
What can you do?
What are you doing here?
Pleased to see you too, Tekla.
You're supposed to be dead, Fergus Reed. You've been gone for 3 months. This stupid anomaly. People don't come back from Eisenwald. And you, long since off the books. I've heard stories about you. I was told you died in 1946. Misinformation, always. You, I don't even know who you are. Queer variable. Well, none of this has been accounted for. I will have to revise my whole model. Thank you very much.
Się ucieszyła, że przyjechaliśmy.
I am hearing interesting things out of London. I have a folder marked Project Whisper, but someone has borrowed it. Klaus, I believe it was. Can you find it and bring it to me, would you please, Captain? Now that you are here, I think we can do great things. Why don't you sit with me, Miss Anya? Listen in on these frequencies. Anything out of London, make a note of the time and write down as much as you can. Here is pen and paper.
Can I use your typewriter?
You know how to type.
Yes. My parents thought I should learn.
Ah, for you to take dictation, prescriptions and such.
Not really. It was useful during my time at the University of London for my doctorate in archaeology. Then the Blitz came and I had to go back home. I was only 16.
Well, Doctor, please assist me in figuring out what these damn Nazis are up to.
Ciekawa historia. Ja miałem coś przynieść. Caroline chce, żebym odnalazł teczkę dotyczącą projektu Szep. Ponoć ktoś być może Klaus. Ponoć ktoś być może Klaus ją zabrał. Chyba muszę z nim pomówić. Okej. No dobra, słuchajcie. Na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.
You can find